Cześć widzowie, dzień dobry, witam serdecznie wszystkich oglądających na YouTubie. Obecnie jesteśmy w trakcie pierwszego playthrougha w Lords of the Fallen. Jesteśmy już na etapie, na którym możemy przejść dalej niż Early Accessie tydzień temu. I jest totalna, ale to totalna dymiarnia, widzowie. Jestem giga wkurwiony, ponieważ ja wiedziałem, że ta gra będzie średnia. Serio, ja wiedziałem, że ta gra będzie średnia, ja wiedziałem, że to nie będzie nic niesamowitego. Mamy do czynienia z totalnym, ale to totalnym crapem. Ja wam to w ogóle pokażę na samym początku, zanim przejdę do opisywania moich pierwszych wrażeń. To jest runback do bossa. Ja lubię długie boss runbacki, nie będę tego oszukiwał. E, niestety Lords of the Fallen dwójka, nie wiem, ten relaunch, chuj wie jak to nazwać, jest grą, która jest fundamentalnie zjebana. Ta gra ma podstawy swojego gameplayu totalnie zjebane i ma giga głupie rozwiązania. A patrzcie, to jest w ogóle wejście do bossa i co ciekawe, cinematiku do wejścia do bossa nie masz raz, tylko za każdym razem go musisz pomijać. To jest jeden z bossów w tej grze. Pierwszy atak dodżujesz bez żadnego problemu. Jeżeli chcesz podnieść duszę z bossa, to masz animację podnoszenia, więc nie jesteś tego w stanie zrobić w większości walk. I teraz się uleczę, dostałem hita i teraz zobaczcie, jak wygląda walka. Każdy boss wygląda dokładnie tak samo. Jest atak. I teraz go mogę spunishować raz. Mogę go spunishować. I patrzcie na tą kamerę. W momencie, w którym ja chcę wykonać roll w konkretną stronę, moja pozycja wykonywania rolla na D-padzie czy na analogu jest zaburzana przez fakt ruchomej kamery. To jest idiotyczny design, ponieważ jeżeli ja chcę wykonać rolla do przodu, nagle po zmianie kamery okazuje się, że ja wykonam rolla do, w lewo albo w prawo, co zaburzy moje uniknięcie ciosu. I teraz mamy kwintesencję Lords of the Fallen, ponieważ boss po piętnastu sekundach walki z nim przychodzi do momentu, w którym będzie robił jakiś totalny bullshit, w którym nie możesz nawet walczyć, po prostu stoisz i oglądasz kurwa cutscenki. I znowu kolejny atak. Uwaga, pyk. Zdelayowany jak każdy atak w tej grze. I stoisz jak ten totalny debil na środku i patrzysz się, jak walka kontynuuje się bez siebie. I znowu. I tak wygląda Lords of the Fallen. Tak wyglądają te walki z bossami. To nie jest pierwszy boss, który ma wewnątrz siebie ogrom jakichś totalnie zjebanych breakerów walki, w których nic się po prostu nie dzieje. Ja już to zostawię, tak jakby, no, nie pokazałem wam to, co wam miałem pokazać. Ten boss nie jest jakiś turbo ciężki i przejdziemy do pozostałych rzeczy, które w Lordsach całkowicie, ale to całkowicie nie działają. Jestem maksymalnie zirytowany grając w to. I to są słowa, które padają od kolesia, który czerpie sadystyczną przyjemność z zrobienia no-hit runów w D S-ach, S L one'ów e, i wszelkich challenge'y, które zabraniają mi używania dużej ilości elementów w Dark Soulsach.
Więc ja pozwolę sobie to teraz tabować, wyjść tej gry, wyjść z tej gry do menu głównego i powiem wam o kilku dodatkowych elementach, które zebrałem na Lords of the Fallen, które sprawiają, że ta gra jest niestety agrywalnym blobem. Ta gra jest abominacją. Zaraz wam powiem, na ile ja ją obecnie oceniam. Oczywiście ja tej gry jeszcze nie skończyłem, ale gra jest na tyle słaba, że ja, mi się nawet nie wydaje, że ja będę w stanie ją skończyć. Więc zacznijmy od pierwszej rzeczy, jaką jest optymalizacja. Optymalizacja w tej grze po prostu nie istnieje. Gra jest w opłakanym stanie. Można to było od samego początku już się w ogóle tego spodziewać, że to będzie wyglądało w taki sposób. Z uwagi na to, że gra czerpie rozwiązanie, które pozwala ci z jednego świata przechodzić do drugiego, co sprawia, że muszą ci się renderować dwa światy naraz. Gra w, rekomend- w rekomendowanych ma dwa tysiące osiemdziesiąt kartę. Ja mam kartę dwa tysiące osiemdziesiąt Ti, wiadomo, streamuję, ale mówimy to o ustawieniach nie minimalnych, a rekomendowanych. Gram w grę w dwa K na totalnym, totalnym low z ustawionym D L S S-em i klatki momentami mi spadają poniżej dwudziestu. To jest po prostu, to jest, to jest patola, no nie? To jest patola. I ktoś może powiedzieć, okej, ale wiesz, no rekomendowane są robione na Full H D. Chuj prawda, kurwa! Włączysz tą grę w siedemset dwadzieścia p, tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset dwadzieścia i gra działa jeszcze chujowiej, kurwa. No nie? Tu nie ma optymalizacji. Tu po prostu sobie wstawili grę w Unrealu pięć, dali do tego D L S S-a i chuj ci w dupę. Wydajesz na grę dwieście siedemdziesiąt złotych i chłopie, jak nie masz cztery tysiące dziewięćdziesiąt, to nawet nie myśl o graniu w to, to nie? Ale no jak widzieliście, jak na razie jak wygląda granie w Lords of the Fallen, to ciężko mówić w tej grze o graniu. Przechodząc dalej, gra, i to jest coś, co ja wam pokażę. Ta gra ma absurdalne ani-, animacje. Bieganie w tej grze wygląda, jakbyś zainstalował jakieś mody do Wiedźmina dwa, tylko dlatego, że y, basicowe animacje były absurdalne. Roll ma kurwa pięć kilometrów. Przemieszczanie się w tej grze wygląda serio, jakby była odpalona na jakimś totalnie nieudolnym modzie. A co się dzieje ze światłem w trakcie jakichkolwiek efektów, to sami widzicie, jak gra w dziwny sposób w ogóle, y, się przyciemnia. Co najlepsze, gra korzysta z systemu ognisk z Dark Soulsów, ale jak ognisko weźmiesz i jak przy ognisku siądziesz, to nie respisz wszystkiego. Przy tym ognisku pierwsze musisz usiąść. Jak siadasz przy tym ognisku, to wszystko ci się ponownie ładuje, masz ponowny loading. To po prostu to mnie tak irytuje, że ja, ja, ja nie mam słów, nie? Ja, ja, ja to nagrywam teraz na streamie, ale jestem tak wysoko zirytowany tym tytułem, że no tego się nie da opisać. Walka generalnie jest giga do dupy.
E, wszyscy bossowie są naprawdę giga średni, są zrobieni na jedno kopyto, ale w grze jest bardzo, ale to bardzo dużo dead frame'ów w animacjach. To jest to samo, co było w Lies of P i to jest to samo, co było w pierwszych Lordsach. Zobaczcie, że jak ja zaatakuję, zanim ja mogę wykonać tego rolla, to ja bym sobie chyba zdążył kurwa herbatę zaparzyć, zanim jestem w stanie coś zrobić. Większość bossów jest zrobiona w taki sposób, że nawet nie jesteś go w stanie spunishować trzema atakami lub dwoma i cała gra polega na po prostu połkowaniu się. Openery w tej grze są zrobione źle, a co najlepsze, bossowie, pomimo tego, że potrafią być ogromni, mają tak chujowe hitboxy, że tego to by się nawet Dark Soulsy dwa nie mogły powstydzić. Jeden z pierwszych bossów jest bossem latającym i jak już masz ten moment, że go będziesz w stanie spunishować, to go nie trafiasz i chuj, no nie? Bo jedyny element, który jest stycznością pomiędzy twoją bronią a bossem, to jest element jego stóp. I naprawdę, no tak w trzydziestu do czterdziestu procent openerów, gdzie faktycznie jesteś w stanie wyprowadzić cios, to ty stoisz po prostu w modelu bossa, stoisz tak w jego modelu, że nie jesteś w stanie podejść bliżej i ty go nie trafiasz. Ty nie masz konektora wtedy, no nie? Kolejny boss, jak on się nazywa? Jakaś kondaminacja, chuj wie co, to jest w ogóle słowo, które w języku polskim opisuje zupełnie co innego, no tłumaczenie jest w tej grze absurdem totalnym. Jest ogromny i w większości ataków też go nie trafisz, no nie? Jakaś kongregacja, no nie? dwadzieścia do trzydziestu procent ataków twoich serio w niego nie trafi, nawet jak stoisz w jego modelu, ponieważ są tak fundamentalnie skurwione hitboxy. Movesety broni są dosłownie identyczne i to jest coś, co ja wam jestem w stanie pokazać. Masz moveset stary, masz moveset pałki, masz moveset stary sworda, masz moveset two-hand sworda. Wszystkie movesety są dosłownie identyczne. W tej grze są chyba jak na razie trzy unikalne bronie. Masz kij. Wszystko ma dokładnie taki sam atak. Różni się chyba z tego, co mam jak na razie Dzida, która po prostu ma połka, ale czego byś tu nie wziął, to atakujesz tym praktycznie dokładnie w taki sam sposób. O, widzicie, tu masz, tu masz po prostu inną Dzidę, no nie? Długi kij. E, no, nie wygląda to za dobrze. To, co będzie miało, też najprawdopodobniej połk. O, to jest nowy, to jest nowy atak, to jest ten trzeci, no nie? Co byś tutaj nie wziął? O, połk. E, więc wybór taki Dark Soulsowy typowo broni. Co mamy? O, jest unikalna broń, czwarta. Naprawdę. Będziesz miał korbacz, korbacz będzie atakował tak samo jak buława, jak jednoręczny miecz, jak two-handowy miecz. No nie wygląda to za dobrze, nie? Nie wygląda to po prostu za dobrze. O, ten miecz, który wziąłem, no to też ma taki sam e, moveset jak buława, no nie? Dokładnie. Dokładnie, ale to dokładnie to samo. Więc e, różnorodność e, jak na razie broni w tej grze jest e, bardzo, ale to bardzo mała. Gra jest upierdolona, ale to totalnie upierdolona elementami platformowymi.
Nie wiem, co za zwyrol stwierdził, że to, czego my oczekujemy od Souls-like'a, to jest więcej elementów platformowych. Zazwyczaj gracze nienawidzą elementów platformowych w Dark Soulsach, nienawidzą. Jeżeli takie się pojawiają, to są takie elementy, które może jakoś dobrze się zamortyzowały, jak na przykład dachy w Anor Londo, ale no zazwyczaj to jest coś, czego chcemy uniknąć. I niestety w Lordsach elementów platformowych jest multum. Tutaj są całe poziomy, które przechodzi się dosłownie skokami. Moby są całkowitymi gąbkami na pociski. Nawet jak masz jakiś giga ciężki miecz ulepszony na najwyższy poziom, na jaki mógłbyś go mieć ulepszonego na danym etapie, to ten mob i tak stankuje minimalnie, ale to minimalnie dwa hity, więc sprawia to, że każdy przeciwnik wydaje się dosłownie identyczny, naprawdę. Tutaj są przeciwnicy zwykli i tacy elitarni. I ci elitarni to jest dziesięć ciosów, a taki zwykły mob to są dwa trzy ciosy, nie? Nie ma tutaj przeciwników, którzy schodzą na jakieś mniej ataków, którzy mają jakiś inny moveset. Nie, tutaj praktycznie z każdym walczy się dokładnie w taki sam sposób. Namierzanie wrogów jest po prostu źle zrobione. Możesz czasem stać przed mobem, namierzyć ci wroga dwadzieścia metrów dalej, co nie trafisz ataku, jest to irytujące. Jedną z najgorszych rzeczy to jest to, co wam pokazywałem na bossie, to jest dodanie do Souls-like'a filmowej kamery. Wygląda to w taki sposób, że w momencie, gdy walczysz, to kamera nie jest z tyłu za twoją postacią, tylko ta kamera podąża za bossem, żeby dać ci takie filmowe ujęcie. I to sprawia, że jeżeli na przykład ty jesteś przyzwyczajony do tego z Dark Soulsów, z Bloodborne'a, że kamera jest zawsze za twoją postacią, to jeżeli będziesz chciał zdodżować do przodu i wykonasz wtedy dodge'a, no to sorry, ale kamera się obróciła i w tym momencie odczytywanie twojego analoga jest zupełnie inne i ty zdodżujesz do tyłu, albo w lewo, albo w prawo. I w konsekwencji dostaniesz hita od przeciwnika i może najprawdopodobniej się wypierdolisz, no nie? I chuj, kamera. Ja chciałem dać unik w lewo, kamera stwierdziła, że no dam unik w lewo, ale byłem w innym miejscu niż początkowo. A więc to jest coś, co w ogóle to powinno być z tej gry usunięte, no nie? W grze są poukrywani kluczowi N P C, takie jak Blacksmith i mnie to po prostu totalnie, ale to totalnie irytuje. Gra ma też bardzo duży problem ze swoją matematyką, bo zobaczcie, że zwykłym atakiem zadaje obrażeń sto, a jeżeli w tego przeciwnika się rozbiegnę, to zadam siedemdziesiąt trzy. Jakim chujem, weź mi to ktoś wytłumacz, jakim chujem atak, który wymaga od ciebie tego, żeby się rozbiec i ma dłuższą animację kastowania, zadaje kurwa siedemdziesiąt procent obrażeń normalnego ataku, który po prostu sobie raz klikasz i, i działa. Ta gra ma, no po prostu matematyka w tej grze leży. Nie wiem, kto to liczył, ale to jest całkowicie, ale to całkowicie identyczne.
Charged Damage ma na tyle niskie obrażenie, że nawet się go nie opłaca używać. Viscerale zadają tutaj obrażenie takie, jakbyś dosłownie trafił wroga, przez co w większości sytuacji nawet nie opłaca się podejmować tego ryzyka, ponieważ to jest wyciągnięty dokładnie ten sam system co z Lies of P, czyli ściągasz przeciwnikowi poisa, możesz wtedy dać Charged Attack na niego i zrobić mu breakera, w, w wyniku czego będziesz w stanie wykonać na nim Viscerala. Viscerale nie zadają praktycznie żadnego damage'u, są w ogóle nieopłacalni. Bossowie są strasznie nudni i są naprawdę źle zrobieni, ale wisienką na torcie tego wszystkiego jest tragiczne udźwiękowienie. Posłuchajcie tego, posłuchajcie, jak brzmią ataki w tej grze i powiedzcie, co wam to przypomina. Chłopie, jakbyś metalowymi sztućcami napierdalał po bananach, nie? Albo po jakimś mango. Udźwiękowienie jest naprawdę jest tak do dupy, że jestem w szoku, że to w ogóle przeszło. Nie wiem, kto to wyciągnął, ale to jest y, wy, naprawdę, nie będę kłamał, mówiąc, że to jest chyba najgorsze S F X, jakie kiedykolwiek widziałem w drogiej grze, bo ta gra kosztuje ile? dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt złotych. Dodatkowo jest multum w, w ogóle w tym całym bzdurnym designie platformowych poziomów skakania pro, rodem kurwa z Mario sześćdziesiąt cztery. Jest tutaj jeszcze multum elementów, gdzie musisz w poziomie użyć kaganka, przejść do innego świata, wtedy generuje ci się świat, który jest taki altered trochę, trochę zmieniony, no nie? I wtedy zaczynają ci się respić przeciwnicy. I ci przeciwnicy się rozpie-, respią non-stop. Ja wam pokażę, jak to wygląda, bo to jest absurd. Czyli wchodzisz sobie do gry, używasz sobie tego kaganka, nagle wchodzisz do innej wizji świata. Oczywiście jak do tego świata wchodzisz, to też tracisz życie, ale doprowadza to do tego, że yy, zaraz, zaraz wam znajdę taki fajny moment w tej grze, gdzie jest tych przeciwników faktycznie multum. Tylko niech założy swoją broń. I dochodzisz do takiego momentu. O, to było tu chyba? To było tu chyba. I jeżeli tak chwilę pobiegasz po tym świecie, to zorientujesz się, że ta gra nie wprowadziła takiego systemu jak przypisanie przeciwników do e, danego miejsca. Przeciwnicy w tej grze nigdy nie przestają się, e, nie przestają cię gonić. W wyniku czego w pewnym momencie, jeżeli przebiegasz poziom, który już wcześniej zrobiłeś, to odwrócisz się i zauważysz, że będziesz miał na sobie pięćdziesięciu przeciwników. Jak ja sobie teraz chwilę tutaj pobiegam i dojdę do miejsca, w którym teoretycznie powinienem walczyć z bossem. I to jest kolejny przeciwnik. I kolejny przeciwnik. I tu się zrespi jeszcze jeden. Oj, się zrespił jeszcze jeden.
I tu się zrespi jeszcze jeden. I ci wszyscy cię zaczynają gonić. Tego jest po prostu nadmiar. Ich jest teraz czterech, ich jest pięciu, zejdę na dół, zaraz ich będzie sześciu i ich się po prostu w ogóle, ale to w ogóle nie da zrobić. I teraz wyobraźcie sobie, że level design e, Lords of the Fallen, tu jest kolejny we mnie strzela i kolejny i oni się w ogóle, oni nie przestają mnie gonić, nie przestają. Widzicie? Oni są non-stop na mnie zagrowani. Nieważne gdzie ja wejdę, nieważne co ja zrobię, to w pewnym momencie, jak się odwrócę, to po prostu tutaj będzie taka cała armia, że nawet Diablo cztery nie może się pochwyci-, poszczycić tak dużą ilością przeciwników. I wszystko mnie kurwa goni w tej grze. Dosłownie wszystko. Gry, które u podstawy uczyły cię tego, że z dużą ilością przeciwników nie warto wchodzić w interakcję, no to tutaj uczą cię czegoś e, gorszego. I teraz wyobraźcie sobie, że w tej całej sytuacji dochodzisz do takiego momentu, w którym e, masz na poziomie takie drzwi i nie możesz e, przejść dalej. I teraz tylko i wyłącznie w tej wersji świata, gdzie masz tych wszystkich przeciwników przed sobą, które non-stop się dorespiają, okazuje się, że w jakichś randomowych miejscach musisz znaleźć przeciwników, z których musisz wydrzeć duszę. Ja wam powiem, gdzie oni są w tym poziomie. Ja już to mam oczywiście zrobione, ale w tym poziomie on się znajduje tutaj, o, trzeba wejść tu i popatrzeć się w górę i tam jest kurwa jeden, tak, musisz popatrzeć w górę. Drugi jest skitrany, o tutaj, dokładnie tu jest skitrany, widzicie? I w, jeżeli jesteś takim graczem, który na przykład lubi sobie wyczyścić poziom pierwszy z przeciwników, a potem przechodzić przez te sekcje platformowe, żeby szukać ewentualnego rozwiązania, no to kurwa nie tutaj. Ta gra po prostu irytuje cię na każdym możliwym etapie. No i chcę sobie usiąść przy tym i nie usiądę, bo przeciwnik w ogóle z końca poziomu jest tutaj zagrowany. To jest tak bzdurny design, że nawet Dark Soulsy dwa mają lepsze ułożenie przeciwników. No, dostałem przy okazji Poisona i Poison w tej grze to jest dosłowny wyrok śmierci. Poison tikuje tak szybko i za tak duży damage, że no jeżeli jakoś dostałeś i nie masz na sobie odtrutki żadnej przy sobie, możesz powiedzieć, okej, dobra, rozegram tą sekcję jeszcze raz. Szukanie tych rzeczy, które ci otwierają w twoich poziomach przejścia, to jest totalny, ale to totalny absurd. Ale to jest tak naprawdę wszystko, co ja mam do powiedzenia na temat tej gry. Przeciwnicy dają minimalnej ilości expa i dosłownie się tutaj nie da doexpić, bo w momencie, gdy potrzebujesz po kilka tysięcy na poziom, przeciwnicy dają ci kurwa po pięćdziesiąt, no nie?
A za bossa dostajesz, nie wiem, maksymalnie dwa poziomy i to tak jak dobrze pójdzie, to za bossa dostaniesz dwa poziomy. I powiem wam całkowicie szczerze, że ja nie wiem, który Lords of the Fallen jest gorszy. Ograłem multum Souls-like'ów. Wydaje mi się, że najnowsze Lordsy to jest jeden z najgorszych Souls-like'ów, jaki kiedykolwiek wyszedł. Serio, ta gra jest fatalna. Naprawdę, ta gra jest całkowicie, ale to całkowicie fatalna. Ja na obecnym etapie nie mam ochoty jej kończyć. Wydaje mi się, że jeżeli macie do wydania dwieście pięćdziesiąt złotych na Souls-like'a, to w każdym wypadku kupcie sobie D S jeden. Jeżeli macie już D S jeden i nadal macie pieniądze do wydania, to kupcie sobie kurwa Elden Ringa. A jak macie D S jeden i Elden Ringa, to sobie kupcie D S trzy. A jak to macie, to sobie kupcie D S dwa. A jak to macie, to kupcie sobie, nie wiem stary, cokolwiek innego, Thymesia, Lies of P. I weźcie, zwróćcie uwagę na to, że to jest gra, która wpada w tą samą półkę cenową, co, co kurwa Elden Ring. Ona jest w tej samej półce cenowej, a jest totalnym crapem, no nie? Ona tak jakby za każdym razem, jak wychodzi jakiś nowy Souls-like, to ja liczę, że ktoś podniesie tą poprzeczkę, do której From Software będzie musiał dobić, no nie? Tylko poprzeczka w Lords of the Fallen jest tak nisko, że co najwyżej się możesz potknąć o nią. Naprawdę. Ta gra jest całkowicie niewarta swojej ceny. Na obecnym etapie nie polecam tej gry komukolwiek, kto nie przeszedł pozostałych Souls-like'ów, jakie są na rynku. Naprawdę, to jest absolutna ostatnia pozycja, po którą powinniście sięgnąć i nie polecam wydać na to więcej niż dwadzieścia pięć złotych. Naprawdę, ta gra jest totalnie tego nie warta. Jak przeszliście już wszystkie Thymesia, Lies of P, Elden Ringi, Dark Soulsy, Demon Soulsy, Bloodborne i wszelkie inne tego typu tytuły, to dopiero wtedy polecam wam sięgnąć po Lords of the Fallen, ale ja osobiście wolałbym przejść kolejny raz Dark Souls jeden, które przeszedłem ponad sto razy, kolejny raz wolałbym przejść Dark Souls dwa, kolejny raz Dark Souls trzy, niż grać w to, w to, w to krapiszcze, no nie? Całkowicie nie polecam. Ode mnie giga niska ocena. Nie potrafię ocenić jeszcze tej gry, po prostu nie potrafię, ale ona ma tak zjebane podstawowe fundamenty Souls-like'a, że moim zdaniem nie zasługuje na więcej niż czwórkę i to w ogóle by, mam wrażenie, była naciągana czwórka. Ta gra jest po prostu do dupy. Jest całkowicie niewarta swojej ceny i nawet nie marnujcie na to czasu. Ode mnie to by było na tyle. Mam nadzieję, że wszystkim fanom, którzy to spreorderowali, którzy wydali na tą grę pieniądze, totalnie pęknie dupa oglądając ten materiał I bardzo kurwa dobrze, i bardzo kurwa dobrze, bo nie mam pojęcia, jak można byłoby porównywać tą grę kurwa do Elden Ringa w momencie, gdy kosztuje tyle samo. To jest, chłopie, tak jakbyś wszedł do pierdolonej restauracji, gdzie byś kurwa zamówił za dwieście złotych coś, co by było kurwa odgrzane w mikrofalówce, nie? Jakbyś kurwa mrożone danie odgrzane w mikrofalówce dostał za dwieście złotych kurwa w restauracji z gwiazdką Michelina. No nie, no kurwa za ceną ma iść jakakolwiek jakość. Jeżeli ta gra, ona jest nawet chyba teraz droższa od Elden Ringa, to ja nie mówię, żeby była lepsza, ale żeby trzymała jakikolwiek poziom. A poziom tej gry to jest kurwa dno i metr mułu. I dziękuję bardzo za oglądanie. Ja mam wypierdolone totalnie w ten tytuł. Jedno z największych krapów, jakie ograłem w życiu na streamie. Totalnie nie polecam. Trzymajcie się i do zobaczenia.